E-usługa dla komorników. Z listy dostępnych e-usług wybieramy e-usługę dla komornika. Pojawia nam się strona do logowania. Komornik musi tutaj zalogować się, otrzymując uprzednio login i hasło z urzędu. Aby dostać taki login i hasło, należy złożyć wniosek do urzędu w celu przyznania loginu i hasła. Zostanie nam utworzone konto naszego komornika oraz zostaną nam przypisane uprawnienia do korzystania z tej e-usługi. Po otrzymaniu loginu i hasła podajemy tutaj je i logujemy się do e-usługi. Przy pierwszym logowaniu hasło będzie musiało zostać zmienione, a następnie będzie się zmieniało co miesiąc, czyli każdego miesiąca będę musiał odnowić sobie hasło i wprowadzić nowe. Warto tutaj nadmienić, że hasło to nie zapamiętuję wcześniejszych, czyli mogę mieć jedno hasło, które się będzie zmieniało ostatnią na przykład cyfrą. Będę miał hasło i na samym końcu dopisaną literkę jeden, a jak przyjdzie następny miesiąc, to jedynkę zmienię na dwójkę z tym samym hasłem, całym członem i potem w następnym miesiącu znowu wrócę sobie na jedynkę. Więc nie będzie tu problemu z posiadaniem miliona haseł i nie, nie będziemy wiedzieć, które. Będziemy mogli tutaj korzystać tak jakby tylko z jednego członowego hasła z dopisaną na przykład jedynką i dwójką w zależności od miesiąca, w którym jest. Po zalogowaniu się do e-usługi otwiera nam się portal komornika, wyszukiwanie osób prawnych i osób fizycznych. Tutaj jest możliwość wybrania i zmiany osoby fizycznej lub osoby prawnej. W tym oknie przeszukujemy bazę danych ośrodka, szukając konkretnie osób, które nas interesują. Załóżmy, że będziemy wyszukiwać w takim wypadku osobę, na przykład podajemy nazwisko, Aniołek Stefan, drugie imię Jan. Im więcej podamy parametrów, tym będzie, nasze wyszukanie będzie trafniejsze. Natomiast jeżeli w bazie nie będzie uzupełnione na przykład drugie imię dla aniołka Stefana, to nam takiej osoby nie znajdzie, więc musimy tutaj uważać i najlepiej podawać osoby z samym imieniem i nazwiskiem na samym początku, a potem sprawdzać z listy osób, które dostaniemy, sprawdzać, jakie dane nam pasują do tego, do osoby wyświetlonej na liście.
Będziemy mieć tutaj trzy przypadki wyszukiwania osób. Pierwszy z nich to taki, gdy nie znajdziemy żadnej osoby w bazie danych. Przykładowo wpiszę tutaj właśnie dane anioł, aniołek, Stefan, Jan. Dajemy wyszukaj osobę. Musimy podać sygnaturę sprawy, która dotyczy zapytania, czyli musimy tu podać naszą sygnaturę. W moim przypadku załóżmy, że to będzie sto jedenaście na dwa tysiące dziewiętnaście. Zatwierdzam. Program nie znalazł takiej osoby spełniającej kryteria, które podaliśmy w bazie danych E G I P i pyta, czy chcę wygenerować raport. Tak, chcę. Raport został wygenerowany i został pobrany tutaj w dokumentach. Jeżeli go otworzymy, możemy zobaczyć, że dostaliśmy informację, w jakim powiecie przeszukiwaliśmy, została założona sprawa bezpośrednio w rejestrze spraw typowych w urzędzie, została podana nasza sygnatura naszej sprawy, którą my mamy i którą my prowadzimy, i parametry osoby. Informacja z bazy danych E G I P, ewidencji gruntów i budynków, osoba fizyczna o poniższych danych nie figuruje w bazie danych ewidencji gruntów i budynków. To jest pierwszy przypadek. Drugi przypadek to taki, gdy osoba będzie figurować, ale nic nie będzie posiadać. Spróbujmy znaleźć taką osobę, na przykład Kowalski, Dobrosława, drugie imię nie mamy, ale na przykład mamy imię ojca Jan. Szukaj. Będziemy szukać dla tej samej sygnatury. Znaleźliśmy taką osobę, widzimy, mamy ją na liście. Jeżeli znajdziemy osobę na liście, to możemy złożyć wniosek o um, informację, jakie ta osoba posiada nieruchomości. Klikamy złóż wniosek i dostaliśmy komunikat. Wybrana osoba figuruje w bazie danych E G I P, ale nie posiada nieruchomości na dzień sporządzenia raportu. Czy chcemy wygenerować raport? Tak. Raport ponownie jest generowany. I tutaj już mamy informację, że tak, znaleźliśmy taką osobę w bazie danych E G I P, ale nie figuruje on, nie, nic nie posiada na dzień sporządzenia raportu. Czyli to jest osoba, która może kiedyś coś miała, skoro istnieje i po niej ślad w bazie danych E G I P, ale na dzień dzisiejszy nie jest właścicielem żadnej nieruchomości. Ten raport możemy wydrukować i wykorzystać. Jak zwykle została założona sprawa w rejestrze spraw typowych w urzędzie z automatu i dostaliśmy z automatu pismo odpowiadające. Trzeci przypadek to taki, który już pozwoli nam znaleźć osobę, która coś posiada i będziemy mogli dla niej wykonać zamówienie. Na przykład Kowalski Emanuel.
Szukaj osoby. Nasza sprawa jest. Znalazł nam Kowalski Emanuel Aureliusz z adresem. Sprawdzamy z naszymi danymi. Oczywiście tak, zgadza się, takiej osoby poszukujemy i chcemy sprawdzić, czy ta osoba coś posiada. Składamy więc wniosek i tu pojawia nam się okno zamówienia. Jeżeli pojawiło nam się okno zamówienia, oznacza to, że dana osoba na pewno posiada jakieś nieruchomości. Po pierwsze musimy wybrać zakres uprawnień. Ja tu wybiorę potrzeby własne. Następnie przedmiot zamówienia, czyli co chcemy uzyskać. W tym wypadku nie wiemy, czy ta osoba um, posiada lokal, nieruchomość gruntową czy budynek, więc pasowałoby zamówić wszystko, czyli wypis z rejestru, wypis z kartotek, nie, wypis z rejestru budynków w postaci dokumentu na przykład elektronicznego, wypis z rejestru gruntów w postaci dokumentu elektronicznego i trzeci wypis z rejestru lokali w postaci dokumentu elektronicznego. Jeżeli chcemy, możemy również zamówić zbiór danych bazy danych E G I P, dane przedmiotowe i podmiotowe, czyli wszystkie dane dotyczące tej osoby, łącznie z wszystkimi informacjami. Natomiast yy, również bezpiecznie jest zamówić wszystkie wypisy, a pracownik ośrodka, obsługując nasze zgłoszenie, sprawdzi, co dana osoba posiada i ewentualnie nie policzy nam za wypis kart-, z rejestru na przykład budynków, jeżeli takiego rejestru nie będzie, nie będzie takiego rejestru w bazie. To za to nam nie policzy. Kolejną rzeczą to podstawa prawna upoważniająca do pozyskania danych. Czyli tutaj wybieramy z listy, mamy artykuł trzynaście ustęp trzeci lub artykuł trzynaście ustęp czwarty o kosztach komorniczych. Czy to będzie udzielana informacja odpłatnie, czy nieodpłatnie. Ja dam tutaj odpłatnie. Jeżeli chcę, mogę wprowadzić uwagi i napisać do urzędu: proszę o zweryfikowanie, co dana osoba posiada i udostępnienie mi takich informacji. Jeżeli już mm, finalnie wypełniłem wszystko, składam wniosek. Złożono zamówienie o numerze sto osiem na dwa tysiące dziewiętnaście. OK. Takie zamówienie zostało wygenerowane i po wysłaniu zgłoszenia program otworzył nam moje wnioski, które znajdują się tu po lewej stronie. W moich wnioskach sprawa sto osiem została dodana, zarejestrowana i ta sprawa sto osiem teraz czeka na przygotowanie i obsługę przez pracownika ośrodka. W momencie tutaj widzę status, mam status zarejestrowany, oznacza to, że na razie wpłynęło to do ośrodka i tam założyła się sprawa. Mam też na przykład statusy takie jak zapłacone, mam wycenione, czyli tutaj mam dla sprawy sto pięć, mógłbym powiedzieć, że została ona wyceniona, czyli zostały przygotowane dla mnie dane, umieszczone łącznie z dokumentem obliczenia opłaty. Jeżeli wejdę w tą sprawę, to w dolnej części widzę przedmiot wniosku, czyli to, co zamówiłem dla danej osoby.
Przechodząc w opłaty, faktury, mam tutaj dokument obliczenia opłaty, który muszę uiścić, czyli należna opłata trzydzieści jeden złotych dziesięć groszy, a w dokumentach mam dokumenty do pobrania, czyli tą opłatę. Jeżeli chodzi o komorników, to tutaj mogę się spodziewać, że oprócz opłaty będę miał również materiały, które zamówiłem, jeżeli zamówiłem je w postaci elektronicznej. Jeżeli zamówiłem w postaci listownej, to mogę się spodziewać, że zostały one już mi wysłane, a mnie zostaje tylko opłacić tą opłatę. W opłatę można opłacić na dwa sposoby. Pierwsza z nich to opłać online. Jeżeli tutaj przejdziemy, to będziemy wykorzystywać płatności elektroniczne, które znajdują się w urzędzie. Takie płatności elektroniczne są podpisywane z firmą świadczącą te usługi i tu zależy, czy firma, która świadczy usługi płatności elektronicznych, ma porozumienie z bankiem, w którym na przykład mam konto. Jeżeli tak, to będę mógł wszystko opłacić online. Mogę zapłacić zbiorczo nie tylko za jeden, ale też za kilka opłat, więc plus tych płatności online jest taki, że wyświetlą mi się tu wszystkie płatności, które mam do dokonania, a ja zaznaczając odpowiednio kilka z nich będę miał łączne saldo, czyli mogę raz zapłacić, nie mam żadnych obaw, że pomylę się przy kalkulacji, przy wykonywaniu przelewu, jeżeli chcę wykonać jeden przelew, program sam sumuje mi odpowiednią kwotę, jaką muszę zapłacić, czyli wszystkie opłaty zostaną tutaj sumowane. Jeżeli mój bank nie ma podpisanych płatności elektronicznych, to drugi sposób wykonania i przekazania do ośrodka informacji, że została ta opłata zapłacona, to przesłanie potwierdzenia zapłaty, czyli wykonuję tradycyjny przelew, czy to idę do banku, na przykład drukuję, pobieram ten dokument obliczenia opłaty tutaj i pobierając go z zaznaczonych, będę mógł go otworzyć i zobaczyć, na jakie konto, ile i za co mam zapłacić. Idę z tym do banku lub loguję się bezpośrednio do mojego konta internetowego i dokonuję opłaty, czy to w banku, czy to tradycyjnym przelewem internetowym. Po dokonaniu takiego przelewu lub zrobienia tego w banku, powracam do komputera i potwierdzenie zapłaty podpinam tutaj. Dodaj potwierdzenie zapłaty. Wybieram czerwony plus, wskazuję dokument z pulpitu, otwórz. Od razu wybiera mi się rodzaj dokumentu potwierdzenie zapłaty i daję prześlij do urzędu. Wtedy takie potwierdzenie zapłaty zostanie wysłane do urzędu i zakończy moją sprawę. Jeżeli kiedykolwiek będę chciał wrócić do jakichkolwiek wniosków, będę je miał tutaj na liście moich wniosków.